Przemieni mu Nati. Ra, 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 ra. Cześć, Malcolm. Tururu.
Pomidor, dwa pomidory, dwa pomidory, ogórki,
O. O. Ogórki.
Oj, pomyliłem się o jednej zero hech.
Ej! Kurde, no co jest? Nie! Nie, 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 jeszcze raz nie! No nie, no półtorej godziny stałem na tej a, a w farmie. Nie no. Jeszcze skrzynki poniszczyłem. No co to jest za horda? Z moim mieczem. Nie no, no. To niezły level był. Fajny level. No nie, no kurde. Spadaj. No nie, no aż mi... No nie, no jak ja mam to teraz... Oj, oj, oj. Trzeba było iść spać. Trzeba było iść spać. Idę spać. Nie, no kurde.
pomidor, dwa pomidory, dwa pomidory.
<laughs>